Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę moją friendlistę znajomych w Brawl Stars. Jaki znajomy ma osoba 60K. Dziś przekonacie się w tym odcinku i zapraszam was daily, które trwa. No to tak, zaczynamy. O, to jest już pierwszy znajomy, to jest osoba, z którą chodzę na treningi i gram z nią często. O, to jest mój brat młodszy. Pozdrawiam go serdecznie. Jego drugie konto.
Let's go get him.
I z tym kontem jest taka sytuacja, że to było moje pierwsze główne konto, na którym grałem, ale usunęli je i no. Tak teraz toczy się historia.
Sweet sound.
O, to też jest taka osoba, bo to jest koleżanka z klasy. Pozdrawiam. O, tą osobę też możemy wyróżnić, bo to jest znów osoba, którą bardzo się przyjaźnię, bardzo z nią lubię i też pozdrawiam.
Sorry, didn't see you there.
O, to jest ziom, to jest kolega, z którym gram czasami, ale bardzo dla mnie ważna osoba i bardzo blisko. Też go serdecznie pozdrawiam.
Don't touch my scrapbook!
Z tym kontem też jest ciekawa historia, bo z nim wbijam praktycznie codziennie pucharki i też go serdecznie pozdrawiam.
Boombox, baby!
O, i to jest główne konto mojego brata, które widzieliście wcześniej.
Upgrading!
To jest konto mojego bardzo bliskiego znajomego, przyjaciela, którego serdecznie uwielbiam i pozdrawiam.
I've got a short fuse!
O, to jest mój główny duo partner w Brawl Stars, którego wbijam codziennie pucharki i no bardzo dobry gracz, bardzo dobry.
O, jest i on. Z nim bardzo dobra przyjaźń, bardzo dużo bijamy ze sobą razem pucharku. Pucharki jakie są, ale też dobrze gra.
Yes!
On też jest bardzo ważnym zawodnikiem, z którym praktycznie codziennie gram, bardzo często z nim gram, a ma dobre rangi, dobrze się z nim bije. O, i teraz najważniejsza dla mnie osoba z tych wszystkich, z które zobaczycie. Waldmilaki to jest mój przyjaciel, który z nim bije bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo pucharków, ale quitnął tą grę i nie gra teraz. Ja serdecznie pozdrawiam. O, Marcelux. Znajomy, który jest bardzo dobry. Pucharki nie świadczą o jego skillu, bardzo dobry gracz. I pech, że nie wbił mastera, ale pozdrawiam. A przechodzimy do top 100. Popatrzcie, prawie top 100 znajomy ma 60K, więc będzie wysoko.
Mandy is my name.
O, to też jest bardzo ciekawa sytuacja.
Ain't my game.
To jest chłop, który ma kanał na YouTubie. Serdecznie zapraszam, tutaj macie jego nick, to jest jego kanał na YouTubie, bo zapraszam do niego. Jestem ja. Zeta Michu. To jest chłop, z którym były różne historie, ale bardzo dużo mi pomagał wbijać. Bardzo dobry ma rangi też ma dobre. I po prostu bardzo dobry chłop. Lecimy dalej. Skrolujemy, skrolujemy. Zenox, z nim jest bardzo podobna historia, bo kiedy był miesiąc, w którym był event SpongeBoba 3 3, to wbił, pomógł mi bić moje wszystkie 4 30 rangi. Za to serdecznie go pozdrawiam.
Oh, sweetie.
Ania to jest osoba, która ma swój kanał na TikToku, do którego serdecznie pozdrawiam. Wbijajcie do niej.
Oh, one for the collection.
Speed. Speed to jest osoba, która ma swój kanał na YouTubie. Jeszcze do swojego klanu, więc jak bardziej powyżej 60K, to możecie wejść do klanu. Serdecznie pozdrawiam, to mega dobry ziomek, z którym się dobrze bija pucharki. I zapraszam. O! I XL. To jest chłop, z którym wbijałem bardzo kiedyś dużo pucharków. To jeszcze było z rok temu, ale teraz gra coś w tę grę, ale teraz już praktycznie nic ze sobą nie wbijamy. Dobra, przechodzimy do top 20. Tutaj już pucharki są mocne, bo 20 osób ma powoli 75K, więc pomału. Super Wojtek, Smurf, Bartuś, SK Zga, Bingo, Kot Kuba, Kropka, Śmieszek, Dis, top 10 powyżej 80K są OBG, Adix, Probocer, Szymon. Z nim też była ciekawa historia, bo z nim kiedyś też dużo było wbijane pucharki, ale on teraz poleciał mocnym pushingiem i nie dorównuje mu.
How unfortunate.
Mech. Top 5 Daki. Top 4 Michał, 85K. Z nim też była historia, że dużo z nim wbijamy ranka, ale teraz praktycznie nic ze sobą nie wbijamy. Uwaga, top 3. Wo Punk. Punk ma swój kanał na YouTubie, więc możecie do niego wbić. Bardzo dobry ziomek, fajny, przede wszystkim nietoksyczny. Ma też swój klan Włodarzy Ognia. Można do niego dołączyć i tak dalej. Top 2 Odwal się. Tak, bardzo kontrowersyjna nazwa. I top 1 wszystkiego Mine Pro. Mine Pro, Supercell Creator, który w tamtym sezonie miał 100K prestiżu, takie baragi.
Welcome to the screening.
Z nim to była historia. On gra teraz turnieje Macherino, nie skupia się głównie na pucharkach. Gra turnieje Macherino, z który ostatnio bardzo daleko zaszedł w finale. O, dziękuję bardzo za oglądanie. Możecie wbijać do klanu Polish Army 2, który chce podbić topkę polską i zapraszam.